Hej kochani, chcę się z Wami czymś podzielić, taką moją roz, rozkminą na temat miłości, bo bardzo dużo mówi się, że miłość według Biblii jest czymś innym całkiem niż ta miłość w świecie i powinniśmy mieć tego świadomość. I ja delikatnie się z tym zgadzam, ale uważam, że bardzo często mówią to osoby, które mówią rzeczy, z którymi się nie zgadzam. I o co mi chodzi? Jasne, w pewnym sensie miłość w Biblii jest troszkę inna, ponieważ ona nie mówi, że kłamstwo jest prawdą. W świecie to się trochę zaciera, ale też nie wszyscy tak myślą, też zauważmy, bo w świecie też są ludzie podzieleni i część ludzi myśl, mówi, no prawda jest ważna, a część mówi, nie, nie jest ważna. I bardzo dużo osób w świecie mówi, że jednak prawda jest ważna, więc to nie do końca jest problem świata i nie do końca jest tak, że miłość światowa jest nie taka, tylko pewne filozofie w świecie, niektóre z filozofie w świecie nie są zgodne z tą Bożą miłością, ale niektóre filozofie w świecie są zgodne z tą biblijną miłością. I o co mi chodzi? Oczywiście filozofia na przykład taka, że miłość to jest nieważne kto z kim, czyli może być mężczyzna z mężczyzną, kobieta z kobietą i to w ogóle nie ma znaczenia. Nie jest to prawdą. Ma to znaczenie, ale dlaczego ma to znaczenie? Ponieważ wiecie, Bóg jest naszym stwórcą. I tak jak na przykład, no to akurat mi się podoba, kiedyś też usłyszałam taki przykład, że kiedy właśnie jakiś samochód jest wyprodukowany przez daną markę, no to ten producent wie dokładnie, jak to obsługiwać. Tak samo jest z nami, że Bóg wie, co jest dla nas dobre, wie, jaka jest nasza natura i tak dalej. I wszystko, co mówi Bóg, to jest ku wolności. Ale nie zawsze jest takie to wszystko czarno-białe też. To też warto wiedzieć, że to nie chodzi o to, żeby teraz chodzić i mówić, no nie, to jest złe, to jest, e, homoseksualizm jest zły. Nie o to chodzi, że to jest samo w sobie złe, ale tak, jeżeli spojrzymy na to w taki sposób, że to nie jest zgodne z naturą człowieka i człowiek jest szczęśliwy, kiedy żyje w zgodzie z naturą swoją, no to tak, to wtedy może powiedzieć, no to tak, z tej strony patrząc, homoseksualizm jest faktycznie czymś złym. Natomiast biorąc pod uwagę to, że dane osoby są szczęśliwsze na dany moment w związku homoseksualnym niż byłyby w hetero, My nie możemy tak wchodzić, wiecie, w, w czyjeś życie i, i tak komuś rozwalać to życie i mówić prawdy Boże i nazywać to miłością. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Ale miłość jest przede wszystkim akceptująca. Yy, takie mam poznanie na dzisiaj. Yy, miłość przede wszystkim, ona oczywiście może, yy, z racji tego, że ona zawsze chce dobra drugiej osoby, ona może mówić prawdę w pewnych określonych sytuacjach, ale nie kiedy ta prawda przygniata kogoś, nie kiedy ta prawda oddala kogoś od Boga yy, i tak dalej, kiedy wprowadza w jeszcze gorsze miejsce niż ta osoba jest. Wiecie, o co mi chodzi? Yy, więc patrząc z perspektywy tego, co mówi Słowo i tego, co ja rozumiem przez to, co mówi Słowo, myślę, że nie chodzi o to, że miłość w świecie jest inna niż ta w Biblii. Nie można tak powiedzieć, bo gdybyśmy to tak powiedzieli, no to słowa Jezusa byłyby bez sensu w tym momencie, bo Jezus powiedział, że ludzie w świecie mają nas poznawać po miłości wzajemnej. Czyli człowiek, który przychodzi ze świata, ma swoją definicję miłości, on ma zobaczyć w nas miłość i ma powiedzieć, hmm, okej, oni się naprawdę kochają. Oni się kochają. Yy, jak to zrobić? Nie chcę wam przedstawiać żadnej recepty, bo dla mnie receptą jest tylko i wyłącznie dzieło krzyża, więc jeżeli można by powiedzieć, że jakaś recepta na to istnieje, no to tak. Ukończone dzieło krzyża, jeżeli wierzysz w ukończone dzieło krzyża, <clears throat> doznajesz pokoju, doznajesz miłości od Boga bezwarunkowej. Jesteś w stanie kochać ludzi bezwarunkowo i faktycznie ym, tak, może to jest jakąś receptą, nie? Na, na to, żeby faktycznie kochać bezwarunkowo i żeby ludzie ze świata przychodzili do kościoła i mówili, wow, oni się kochają. Tak, może to jest faktycznie jakaś tam recepta na to. Natomiast wiecie, ja się też z tym zgodzę, że jest mnóstwo ludzi w świecie, którzy nie znają ukończonego dzieła krzyża, a jednak potrafią miłować, a jednak potrafią kochać. E, oczywiście ta miłość nasza ludzka nigdy nie będzie doskonała, ani nasza w kościele, ani ludzi w świecie, e, ponieważ my jesteśmy ludźmi i ona sam, no, po prostu nie będzie doskonała. Ona w duchu może być doskonała, kiedy jesteśmy usprawiedliwieni krwią Jezusa, ale ona nigdy w ciele nie, nie dozna takiej doskonałości. Wiecie, że nigdy nie będzie tak, że my będziemy potrafili kochać ludzi po prostu idealnie, że oni po prostu nie będą od nas doświadczali żadnych zranień, żadnych przykrych rzeczy i tak dalej. Uważam, że jest to nieosiągalne dla nas jako ludzi. Jezus to osiągnął, ale Jezus był Bogiem. I Jezus za nas umarł, Jezus nas zbawił, Bóg nas zbawił. Jak jest napisane w całym Starym Przymierzu, jestem ja Bogiem, jestem, jestem Twoim Zbawicielem i nie ma innego Zbawiciela, tak? Ale ja nie o tym.
Wracając do brzegu, chodzi generalnie o tą miłość, tak? Czy miłość faktycznie w Biblii jest inna? Wiecie, to bardzo często mówią ludzie, którzy chcą używać miłości Biblii do tego, żeby właśnie pouczać innych, do tego, żeby właśnie brać przysłowiowy ten bicz, tak? I tak jak Jezus w świątyni tam rozwalał te wszystkie rzeczy e, złe i tak dalej. Nie będę wchodzić już w szczegóły. E, to są bardzo często osoby, które właśnie chcą konfrontować, chcą e, innych pouczać, chcą mówić innym, jak ludzie mają żyć, e, bo oni wiedzą lepiej i tak dalej, i tak dalej. E, I mówią, że to jest właśnie miłość, bo ta jest Boża miłość biblijna i dają na przykład właśnie między innymi Jezusa, który stał w świątyni i rozganiał właśnie tych handlarzy biczem. Tak, i zahaczając już o tą właśnie sytuację z tym biczem, ja ostatnio sobie analizowałam tą sytuację i doszłam do pewnych nowych, ciekawych wniosków, bo Jezus tam cytuje pewien fragment, to jest fragment z Izajasza, z księgi Izajasza, Izajasza pięćdziesiąt sześć i to nawet nie Jezus cytuje, tylko e, to jest zacytowane w takim sensie, że oni sobie obserwując to, co Jezus robił, zacytowali ten fragment, bo przypomniał im się ten fragment z Izajasza pięćdziesiąt sześć, czyli gorliwość o dom Twój pochłonie mnie, czy coś w tym stylu. I sobie przeczytajcie cały tamten fragment. Dlaczego w ogóle jest tak, że bardzo często Nowy Testament cytuje Stary Testament, bo i odnosi się, tak jak Jezus na przykład nawet na krzyżu odnosił się do Starego Przymierza. On cytował Stare Przymierze. Dlaczego? Żebyśmy my tam zajrzeli i zobaczyli, co się wypełniło, o co chodziło. I dla mnie na przykład ten fragment mówi o sprawiedliwości z łaski przez wiarę. Sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Czyli o co w tym chodzi? O to, że Jezus e, powyrzucał te wszystkie rzeczy, rozwalił batem te wszystkie rzeczy, które były w tej świątyni, te niewłaściwe. Tak samo jak my, jako już jesteśmy świątynią Boga, On w nas żyje i w nas rozwala te rzeczy, tak? On jest naszym Zbawicielem i On robi to na swój własny sposób, a nie, że my jesteśmy samo zbawiani, czyli wiecie, na przykład kiedy my myślimy, że my jesteśmy jak ten Jezus, mamy być jak ten Jezus, mamy brać bata i wiecie, i korygować ludzi, konfrontować ludzi i tak dalej, to wchodzimy w rolę ich zbawicieli, tak jakby, ale to jest taki niefajny zbawiciel, który stoi nad tobą z batem i Bóg nigdy tego nie robi. Bóg oczywiście, On miał tego bata, bo zganiał to wszystko, Bóg Jezus, tak? Ale to miało jakby pokazać nam tylko i wyłącznie, co On zrobi z nami wewnątrz, czyli On nas usprawiedliwi. On się rozprawił z tym grzechem. I to nie chodzi o to, że On teraz będzie brał i wiecie, i będzie nas smagał batem. Nie, nie o to chodzi, tylko chodzi generalnie o to, o to dzieło krzyża. Czyli to dzieło krzyża, które rozgoniło te wszystkie rzeczy w nas, tak? Czyli ono usprawiedliwiło nas, usprawiedliwiło w nas Usprawiedliwiło nas po prostu. To dzieło krzyża, czyli On jest naszym Zbawicielem. On zrobił porządek w naszej w swojej świątyni, którą my jesteśmy. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi dokładnie, ale takie ja przynajmniej miałam w tym objawienie i dla mnie to jest mega kluczowe, żebyśmy my to rozumieli, że pewne rzeczy w Biblii, one nie możemy brać ich tak dosłownie i y, stosować w taki sposób, tylko one wszystkie zostały powiedziane po coś, zrobione po coś. Y, to nie, nie po to, żebyśmy my teraz brali z Jezusa przykład i latali z batem, y, ćwiczyli ludzi i tak dalej, tylko po to, żebyśmy my zrozumieli y, to, co Jezus powiedział później, tak, y, czy wcześniej, nie pamiętam, że nie zostanie kamień na kamieniu z tej świątyni, tak? On to prorokował, on o tym mówił. Dlaczego? Bo Ojciec szuka takich czcicieli, którzy będą mu oddawali cześć w duchu i prawdzie. I w jakiej prawdzie? W takiej, że Jezus jako Zbawiciel wszedł do, do, do naszej świątyni, do naszego wnętrza i posprzątał. My jesteśmy już czyści, oczyszczeni Jego krwią. Jesteśmy Jego, On jest naszym Zbawicielem. I to jest ta świątynia, tak? My jako ludzie jesteśmy Jego świątynią, a nie budowla. I on się zaczął już wtedy z tym rozprawiać. Także yy, ja wiem, że nam się mogą pewne rzeczy podobać yy, i nam mogą sprzyjać, tak? Bo możemy czuć się dobrze w takim chodzeniu po prostu i korygowaniu innych i mówieniu yy, to robisz źle, tamto robisz źle i będę nad tobą stać jak, jak ten bacik i będę ci mówić jeszcze, że to jest miłość. Nie, to nie jest miłość. Miłość Boża, ta opisana w Biblii, mówi o tym, że człowiek jest usprawiedliwiony z łaski przez wiarę i mówi o tym, że on już jest czysty. I mówi o tym, że jeżeli, jeżeli ty masz coś robić, to po pierwsze przyjąć od Boga miłość i po drugie miłować przez to swoich braci, w takim sensie, że kiedy przyjmiesz tą miłość, to będziesz w stanie miłować swoich braci i siostry. I to jest jedynie twoje zadanie, to jest zadanie ludzi w Kościele, żebyśmy my się wzajemnie miłowali, tak jak Bóg nas umiłował, a nie żebyśmy chodzili nad sobą, wiecie, z bacikami, no bo Jezus tak robił i wiecie, i to jest niby, niby miłość Boża, albo i chodzenie, wiecie, do ludzi w świecie i mówienie im, jak oni mają żyć, albo czy, co oni robią źle, że oni źle żyją e, i tak dalej, e, że nie przyjmują Boga, czy nie wiem, e, po prostu, po prostu, wiecie, prezentowanie Boga, którego ludzie w świecie no nie chcą i mówią, to jest przerażające, co mówisz, bo bardzo często ludzie na przykład e, mówią, no ale to w ogóle jest jakieś chore, nie? To, to ja mam wolną wolę, czy nie mam wolnej woli? No bo tu się okazuje, że niby ją mam, ale okazuje się później, że jej nie mam. I wiecie, i, i to, to nie, to nie jest miłość. To nie jest miłość i my nie możemy tak mówić, że no bo wiecie, miłość w Kościele to jest coś innego. Jak, jakie coś innego?
Co? <laughs> Miłość, miłość w Kościele, miłość nie wyrządza zła bliźniemu. To jest miłość, to jest definicja biblijna miłości. Jeżeli dany człowiek cierpi z powodu tego, co mówisz, yy, i też wiecie, ja, ja też nie powiem, że no tak, bo, bo faktycznie my jesteśmy, wiecie, wiadomo, ludzie tam cierpieli też z powodu tego, co Jezus mówił, tak, bo nie wiem, dbając o swoje y, posady, na przykład takie faryzeusze, oni nie chcieli się ich wyzbywać, nie chcieli się, nie chcieli ich, ich stracić, więc tak można powiedzieć, że oni cierpieli z powodu tego, co Jezus mówił, więc nie chcę popaść w taką skrajność, żeby powiedzieć, że teraz y, wszystko, co mówicie, jeżeli rani kogoś, to jest złe. Nie o to mi chodzi, ale y, też jest ta druga skrajność, kiedy chrześcijanie nie zastanawiają się nad tym, co mówią, uważają, że mają prawo powiedzieć wszystko, bo oni znają prawdę i tak dalej i nie, nie patrzą w ogóle na to, co robi to ludziom w świecie. Jak oni się z tym czują, czy faktycznie ich to zbliża do Boga, czy ich oddala od Boga i tak dalej. Bardzo często ludzie, którzy też mają, wcale nie mają złych intencji, po prostu są gdzieś tam może zagubieni w różnych kwestiach i tak dalej, bo, bo wiecie, ja nie mówię o takich ludziach, którzy faktycznie tylko i wyłącznie myślą o tym, jak tutaj o swoje ego zadbać. Nie, nie chodzi mi o takich ludzi, ale ja znam ludzi w świecie bardzo wrażliwych, którzy po prostu robią pewne, z punktu widzenia Biblii oczywiście niefajne rzeczy, ale oni nie mają w tym złych intencji, po prostu są pogubieni, są skrzywdz- skrzywdzeni, nie widzą innego rozwiązania, po prostu życie ich w taki sposób doświadczyło, że oni są w takim miejscu, jakim są. I my też mamy za zadanie ich kochać, nie? A, a nie stać nad nimi i mówić im prawdę niby w miłości, która potem się okazuje, że rozwala tych ludzi psychicznie i tak dalej, ale my nazywamy to miłością, bo przecież miłość biblijna jest inna. Nie, nie jest inna. Nie jest inna. Miłość nie wyrządza zła bliźniemu. Wiedzą to ludzie w świecie, wiedzą to ludzie w kościele. Chyba że bawimy się w faryzeizm i wybieramy sobie pewne fragmenty i, i tak, i budujemy sobie swoją własną filozofię na tych fragmentach. Nie chcę przeciągać. Mam nadzieję, że mój przekaz jest jasny. Dziękuję za uwagę. <laughs>